Cześć, ten makijaż zaczynam od spryskania <laughs> twarzy, nie bazą, tylko sprayem takim B6 witaminowym z Urban Decay. Coś tam mi nie grało z tym psikaczem, stąd ta moja konsternacja. I teraz nakładam podkład, to jest Royal Skin z Wibo z rozjaśniaczem. Powiem Wam, że w zeszłym roku ja go bardzo polubiłam, a w tym roku teraz zauważyłam, nie wiem o co chodzi, że on początkowo wygląda tak sobie i dopiero później wygląda lepiej. No nie wiem, może to przez ten rozjaśniacz, chociaż on kompletnie nie zauważyłam, że miał wpływ na jakiekolwiek podkłady. W każdym razie nanoszę podkład i niestety wariował mi w tym filmie obiektyw i wyostrzał się cały czas na tło. Taki brzydal jeden. Tak, to jest rozświetlacz Marca Jacobsa, szczerze mówiąc taki sobie. I zanim nałożę go na szczyty kości policzkowych, to oczywiście najpierw zrobię korektor pod oczami. Tutaj są kredki ze Smashboxa, bardzo je lubię. To jest akurat ten brzoskwiniowy kolor niwelujący zasinienia pod oczami. I teraz korektor to jest Born This Way. Na tle Tarta i na tle Smashboxa, którego teraz używam, ten jest po prostu tragiczny i wszedł w zmarszczki pod oczami, w skórę po prostu w trybie natychmiastowym i wyglądałam jak babcia w trybie natychmiastowym. Tak, teraz właśnie nie mam nic do babci, chodzi mi o to, że w wieku tam, wiecie, no 30 lat mieć zmarszczki jak babcia to tak trochę szybko. Tak, teraz ten rozświetlacz, nakładam go jeszcze na mokry podkład, żeby mi się nie zważył, bo robiłam to pierwszy raz, jak widzicie, wklepuję palcami. W ogóle to była sobota, nagrywałam dla Was test maseczki i tak mnie natchnęło, żeby zrobić jeszcze makijaż jakiś taki dość szalony, dlatego jestem taka nie do końca ogarnięta, ale wiecie, takie makijaże na spontanie wychodzą często najlepiej. No i puder rozświetlający pod oczy, a na całą buzię będę nakładać inny puder, a jaki to nie wiem, nie pamiętam. Aha, chyba ten z Too Faced. Tak, Too Faced to jest Shine and Poreless, taki różowy. W każdym razie lista i tak jest na dole. Wklepuję, wklepuję, wklepuję w całą buzię, żeby mi się dobrze trzymało. Uwielbiam te nowe pędzle z serii Pro, naprawdę. I teraz bronzer z Pierre Rene, taki lekko połyskujący, też nakładam tym samym pędzlem na boki twarzy, konturować jeszcze będę dodatkowo za chwilę. Nakładam wszędzie, tam gdzie chcę, żeby buzia była bardziej opalona. Teraz trio do konturowania z Kobo, mieszam te dwa kolory i Pro trójką konturuję sobie dodatkowo kości pod kościami policzkowymi i te skronie. Tak, o, pięknie.
Teraz rozcieram na powiekach ten nieszczęsny korektor, który już się zdążył zebrać i nakładam cień kanarkowy w wewnętrzne kąciki na sucho. Oczywiście robię to palcem, w sumie nie wiem czemu, tak mnie naszło, żeby nałożyć palcem, żeby było intensywnie, ale pędzlem byłoby tak samo, więc nie pytajcie mnie czemu, po prostu zaczęłam nakładać palcem. Natomiast zaraz pędzlem będę te kolory wyrównywać. To jest pierwszy kolor i teraz widzicie, pędzelkiem sobie rozcieram, rozprowadzam wszędzie, gdzie chcę, żeby było dokładniej.
All the places I've never known. And we'll change.
Teraz limonka jest ciut bardziej zielona, więc robi się taki naturalny gradient koloru ładny. Na środek powieki, kierując się do zewnętrznego kącika.
And we'll fly. We'll fly away, away, away. Yeah, we'll fly.
I też ją rozcieram. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu mam takie wielkie odrosty, dlatego że czekam na... zamówiłam sobie parę nowych lakierów hybrydowych i chcę sobie je nałożyć. Kolorowe zrobić. Tak, i teraz kolor curry. Jak widzicie, to jest coś między pomarańczem, brązem, złotem. Przepiękny, absolutnie przepiękny kolor. Nanoszę już normalnie pędzlem w zewnętrzny kącik, żeby go wymodelować. Będę go też nanosić na dolną powiekę. No już tutaj trochę przyspieszymy, bo za długo to trwa. Rozcieram i dolny kącik od razu załatwiam. Dolny zewnętrzny. Łączę kolory ze sobą przez takie lekkie wklepywanie. Rozcieram nad załamaniem powieki. Pisałyście mi kilkukrotnie, żebym właśnie te tutoriale trochę zwolniła, żebyście bardziej się mogły przyjrzeć. Ja już pomijam fakt tutaj tej ostrości, która ucieka, ale nie wiem, czy ten obiektyw się kurczę przegrzał, czy co. To czy wy chcecie takie zwolnione tutoriale, czy nie? No nie wiem, dajcie znać. No i teraz rozcieram lekko te granice pod łuki brwiowe. Będę zaraz nakładać cień w kolorze krem maślany, czyli połyskujący taki satynowy, jasny kolor, ale ostatecznie stwierdziłam, że za dużo tego połysku, bo te beztalkowce, one mają takie wykończenie lekko perłowe, mocno satynowe powiedziałabym. I było za dużo, więc nanoszę trochę jogurtu na ten cień, żeby to trochę jednak złagodzić ten obszar pod łukiem brwiowym. Wewnętrzne kąciki nakładam żółte złoto.
No i po rozcieraniu tego wszystkiego bardzo mi się podoba to połączenie kolorystyczne. Powiem Wam, że na lato to już w ogóle rewelacja. Po połączeniu tego wszystkiego oczywiście będę tuszować rzęsy. Rzęsy tuszuję tuszem L'Oreala. Ostatnio używam tylko tuszy L'Oreala. Owszem, też dlatego, że dostałam już dość dawno od nich paczkę, w której było ich multum, ale powiem Wam, że to są jedyne, które mi się póki co nie osypują i nie cudują. Miałam duży problem z tuszami jeszcze chwilę temu, nie wiem czemu. Być może rzęsy na dole były za długie i się, wiecie, odbijało wszystko. Tak, teraz rozświetlacz postawiłam na ten, to jest tu rozświetlacz Becky w kolorze Moonstone i róż z NYXa. Co do tego rozświetlacza, to nie wiem, może przy okazji jakiejś innej Wam powiem, ale mam wrażenie, że on tak strasznie traci na intensywności pod koniec dnia i Wy też zwróciłyście na to uwagę, że ja nie wiem, to jest jakieś nieporozumienie, nie wiem w ogóle, z czego to się bierze, czy to jest kwestia jakości, czy składu, czy czego, nie wiem naprawdę. Brwi podkreślam kredką, tą Brow Stylist, coś tam z L'Oreala. Oj, tu mi się jeszcze światło do kompletu zmieniło, ale nie martwcie się, zaraz, zaraz przestanę być pomarańczą, zaraz wszystko wróci do ładu. No i teraz kredka, to jest chyba, ona się chyba nazywa Nude Whisper, coś takiego nowa z Maybelline, świetna jest po prostu. Obrysowuję usta i na to będę nakładać błyszczyk w kolorze brzoskwiniowym, też z L'Oreala. Całość spryskam sprayem jeszcze Urban Decay, żeby mi to nie zjechało, bo tego dnia było naprawdę gorąco. I to wszystko, jeśli chodzi o ten kolorowy makijaż. Dajcie znać, czy Wy chcecie więcej kolorowych propozycji teraz na lato. I jeżeli tak, jeżeli macie jakieś, chodzą Wam po głowie jakieś zestawienia kolorystyczne, to piszcie, na pewno wezmę je pod uwagę. I to wszystko na dzisiaj. Buziaczki, pa, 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 pa.